Właśnie dzisiaj zakończyłam swoją przygodę z książkami o tajemniczym Christianie Greyu i chciałabym podzielić się z Wami moimi wrażeniami. Postanowiłam zbiorczo omówić drugą i trzecią część trylogii. Po prostu wychodzę z założenia, że jeżeli ktoś zakończył lekturę pierwszej części z pozytywnym nastawieniem, to prędzej czy później zajrzy do kolejnych części. I teraz tak, jeżeli chodzi o pozycję Ciemniejsza strona Greya, dla tych, którzy nie mieli jeszcze styczności z tą serią, to dodam, iż jest to druga część. Autorka nieco rozkręca fabułę. Wprowadza zdecydowanie więcej wątków, które powoli układają się w całość tej skomplikowanej układanki. Mam wrażenie, że prędzej czy później autorka musiała nieco przerobić postać Christiana Greya z władczego pana w mężczyznę bardziej romantycznego, ale w żadnym stopniu niepobłażliwego. W trakcie lektury namacalnie wyczuwa się to, jak postać Christiana się zmienia. Można powiedzieć, że ewoluuje, odnajdując w sobie zupełnie nowe odczucia. Pomimo tych wszystkich zmian, bohater nie traci na wartości. Nadal ma w sobie te cechy, które czytelnik zdążył już zauważyć i przyswoić w pierwszej części. A Anastazja, nadal skromna, zagubiona w wielkim świecie Christiana, stara się dopasować, jednocześnie zachowując swoją naturalność. Akty seksualne w drugiej części trylogii są jeszcze bardziej perwersyjne. Pikantne opisy nadal stanowią większą część treści. Warto jednak dostrzec, że autorka zdecydowanie poszerza fabułę i książka staje się przez to mniej monotonna, co wiele osób zarzucało jej po przeczytaniu pierwszej części. To, co mnie zaskakuje w tej serii, to to, że na ogół prosta historia, może momentami wręcz banalna, potrafi tak wmanewrować się w życie czytelnika, że dosłownie nie można przestać myśleć o tym, co się przed chwilą przeczytało. Czytelnik żyje treścią książki, a to moim zdaniem jeden z największych sukcesów, jaki mogła osiągnąć sama autorka. Dwójka bohaterów, Christian i Anna, zaczynają tworzyć swój mały świat. Owszem, są też inni bohaterowie, którzy są bardzo wyraźnie zarysowani w powieści, ale tak naprawdę czeka się tylko na moment, w którym pan Grey i panna Steele zostaną sami. Nie chcę zdradzać szczegółów, powiem tylko, że w drugiej części bohaterowie będą musieli zmierzyć się z wieloma przeciwnościami. Wypadek Christiana, namolny pracodawca Anny, decyzja o wspólnym życiu czy konfrontacja z byłą kochanką Greya to tylko niektóre z wydarzeń, które przeżywamy wspólnie z Christianem i Anną. Kończąc drugą część, od razu zabrałam się za kolejną, która jest równie pokaźna jak jej poprzedniczki. Nowe oblicze Greya. To już nie tylko seks i perwersja, ale także elementy powieści kryminalnej.
Początkowo wątki odnośnie pościgów, podpaleń czy porwań wydawały mi się daleko nie na miejscu, szczególnie że do tej pory autorka skupiała się na niewielkiej przestrzeni pomiędzy dwójką bohaterów i ich seksualnych ekscesach. Ale w trakcie czytania wszystko łączy się w całość i ma całkiem niezły sens. Uchylając rąbka tajemnicy, Christian i Anna biorą ślub po kilku tygodniach znajomości. Trochę to infantylne? Faktycznie, mogłoby się tak wydawać. Ale do tej powieści trzeba po prostu podejść z dystansem. Przez dwie poprzednie części autorka praktycznie realizowała przewidywania czytelnika. W trzeciej części nieco krzyżuje plany bohaterów, jednocześnie wprowadzając czytelnika w błąd. Przyznam, że byłam trochę zaskoczona, że nagle wydarza się coś, czego się nie spodziewałam. To naprawdę najlepsze, co mogła zrobić autorka. Nieco namieszać tak, by wyciągnąć tę powieść z ramek zwyczajnej bajki dla dorosłych. W trzeciej części cała prawda o Christianie Greyu wychodzi na jaw. Pojawia się wiele nowych informacji, ale większość z nich to po prostu potwierdzenie myśli czytelnika, który zdążył już opracować własną teorię opartą o poprzednie książki. Christian Grey to mężczyzna z bogatą i drastyczną przeszłością, który znalazł wreszcie kobietę, która uporządkowała jego duszę. Tak bym to ujęła. Ta historia jest po prostu piękna. Dobrze się ją czyta głównie dlatego, że w ferworze swojego życia codziennego potrzebujemy takich powieści, które dobrze się kończą. Zdaję sobie sprawę, że jest wielu przeciwników tej serii książek, ale wydaje mi się, że wystarczy podejść do wszystkiego z dystansem i nie doszukiwać się nie wiadomo czego. W książce jest wiele momentów zabawnych, ale są też takie, które chwytają za serce. Powieść ma wszystko to, co tworzy literacki sukces. To prosta książka opowiadająca o niezwykłym życiu dwojga ludzi odnajdujących w sobie przeznaczenie. Niezwykłe jest to, że autorce do samego końca udało się utrzymać przy książce ciekawość czytelnika. Nie mówię tutaj tylko o seksie, który oczywiście przewija się także przez trzecią część, ale wielkim plusem jest rozbudowanie fabuły. W końcówce trzeciej części odnajdujemy odniesienie do bajkowej przyszłości, jaką dzielą wspólnie Christian i Anna, a później autorka sprowadza nas na ziemię krótką wzmianką o kilkuletnim chłopcu o miedzianych włosach i wywiadem Anny z Christianem, który dwudziestokilkulatka przeprowadzała z Greyem na samym początku pierwszej części. Tyle tylko, że tym razem poznajemy wszystko, ale z perspektywy samego Christiana. Cieszę się osobiście, że Anna dojrzewa w trakcie trwania powieści. Z młodej i naiwnej dziewczyny staje się kobietą, która powoli, bo powoli, ale w końcu zaczyna kontrolować swój własny los. Wielki plus dla autorki za to, że ta początkowo nieśmiała bohaterka sama zaczyna prowokować Christiana Greya, a mam tutaj na myśli głównie aspekty łóżkowe. Pomimo wielu negatywnych komentarzy pod adresem tej serii książek, nie zmienię zdania. Mnie ta historia urzekła i nie dlatego, że jest o niej głośno, ale dlatego, że to mimo wszystko dobra lektura, lekka i przyjemna.
Muszę się przyznać, że po dłuższej przerwie odwiedziłam dziś Empik i ku mojemu zdziwieniu jest on dosłownie zasypany powieściami o zabarwieniu erotycznym. Seria o Greyu oczywiście króluje jako bestseller, ale podobnych pozycji jest co najmniej kilkadziesiąt. Wyraźnie zrobił się popyt na tego typu powieści, co mnie osobiście przeraża, bo boję się, że zrobi się z tego zwykła komercja, co już zaczęło się pojawiać przy sprzedaży serii pani James. Wszystko jest dobre, ale w odpowiednich ilościach i to, że jedna seria świetnie się sprzedała, nie oznacza, że teraz wszyscy będziemy czytać tylko i wyłącznie o seksie. Mam wrażenie, że nagle autorzy zauważyli, iż nadszedł czas, kiedy seks przestaje być tematem tabu i wielu z nich zdecydowało się na pójście w tym kierunku. No cóż, ja zdecydowanie, przynajmniej na razie, dam sobie spokój z tego typu książkami. To już wszystko, jeżeli chodzi o serię książek o tajemniczym Christianie Greyu. Ja osobiście tę serię polecam, szczególnie na takie luźne wieczory, kiedy chcemy po prostu poczytać o czymś miłym i przyjemnym. Już teraz chciałabym zapowiedzieć, że na moim kanale wkrótce pojawi się recenzja, pojawią się rozważania na temat nowej pozycji spod pióra pani Rowling, powieści o tytule Trafny wybór. Właśnie zabieram się za czytanie, także w najbliższym czasie oczywiście podzielę się z Wami moimi spostrzeżeniami. To tyle z mojej strony, dziękuję, do usłyszenia.